Panie premierze,
Dzień dobry.
nie wiem, czy pan mnie poznaje. Współpracowaliśmy w pierwszej kadencji i życzyłbym sobie dalszej współpracy teraz. Panie wójcie, chciałbym podziękować za zorganizowanie tego spotkania. Dla mnie jest ono istotne i ważne. Jest to sygnałem dla tych ludzi, którzy tu są nękani od 5 lat, a niektórzy od 2. Nie chcę przedłużać, ale będę prosił o kontakt, żeby wyposażyć pana wraz z grupą, która tu powstała, w argumenty i fakty, które mają miejsce prześladowania, a niektórzy już jesteśmy w sądach. Ale chciałbym zadać panu pytanie. Walec ruszył. Są dwie ustawy. Jedna jest nowelizacji o gospodarce nieruchomościami. I tu dla pana posła Olszewskiego gratulacje za to, że doszło do
Wysłuchania publicznego, tak?
dokładnie. Mieliśmy możliwość wypowiedzenia tego, co czujemy. Pierwsza to jest, która już trafiła do prezydenta, o usprawnieniu procesu inwestycyjnego CPK. Panie premierze, co zrobić, żeby te dwa akty prawne wyrzucić do kosza, jak rząd wyrzuca nasze postulaty, nasze prawa, które my, że tak powiem, zgłaszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i bardzo, bardzo dziękuję wam za też obecność i takie aktywne działanie na rzecz choćby tej formy. Ona nie jest sprawcza oczywiście, to nie jest ciało, które podejmuje decyzję, ale to wysłuchanie publiczne odegrało swoją rolę. Nie tylko manifestacja pod Sejmem, ale samo wysłuchanie publiczne. Ja się nie dziwię, że pan Horała ze zdumieniem stwierdził, że na wysłuchaniu publicznym to trzeba słuchać ludzi, bo on myślał, że wysłuchanie publiczne polega na tym, że ludzie mają jego słuchać. To była bardzo symboliczna scena. On to powiedział wprost. Nie? To po 7 latach rządów ważny funkcjonariusz, do niedawna minister, dowiedział się, że władza od czasu do czasu ma też posłuchać ludzi, a nie, że to zawsze jest tak, że to tylko ludzie mają słuchać władzy. My nie mamy mocy sprawczej dzisiaj w parlamencie. Ja nie będę udawał mocarza w sprawach, w których jestem dzisiaj w mniejszości. Powiedziałem to też protestującym i pokrzywdzonym w Mikołowie. Jest cień szansy, albo trochę więcej niż cień szansy, że oni się ugną pod presją. I ta presja musi być presją solidarną. Jak będzie was dużo, będziecie zdeterminowani, To może nie Kaczyński, może nie większość pisowska w Sejmie, ale prezydent Duda raczej z racji charakteru niż przyzwoitości, ale ustąpił w kilku kwestiach, kiedy zobaczył, że bardzo dużo ludzi jest naprawdę wściekłych na niego i na ewentualność podpisu. Więc być może taką presję trzeba będzie z waszej strony przygotować. Ja, jeśli będzie trzeba pomóc, będę oczywiście do dyspozycji, chociaż nie chciałbym i to ze względu na skuteczne działanie, bo wiem, że wśród pokrzywdzonych są sympatycy różnych partii, ludzie apolityczni i nie chodzi o to, żebym ja coś na tym ugrał, naprawdę. Dla mnie to nie jest sytuacja, w której ja miałbym coś do ugrania, bo ludzie mają w tej sprawie różne opinie i różne sympatie. Natomiast jeśli jakaś pomoc będzie potrzebna, żeby zmobilizować opinię publiczną i żeby pokazać PiS-owi, a w finale prezydentowi Dudzie, że to nie jest kwestia dwóch ludzi, 100 ludzi czy 1000 ludzi, tylko tak jak ja obliczyłem, 20 tysięcy jest bezpośrednio skrzywdzonych, 200 tysięcy pośrednio pokrzywdzonych tymi niemądrymi propozycjami związanymi z CPK. Tak, to chodzi nie, oczywiście i o grunty, i w ogóle sens, i tak, ale mówię o krzywdzie ludzkiej, konkretnych osobach. To do 200 tysięcy ludzi będzie pośrednio lub bezpośrednio poszkodowanych wskutek decyzji, co do których racjonalności wszyscy mamy zasadnicze wątpliwości. Na tym polega problem. Ja powiem wam szczerze, bo myśmy zakładali, że budowa portu lotniczego między Łodzią a Warszawą może mieć sens. I zaczęliśmy badania studyjne. One nie odbywały się w siedzibie mojej partii politycznej. Ówczesny minister infrastruktury, który był takim zwolennikiem idei lotniska pomiędzy Łodzią i Warszawą, zwołał taki panel ekspertów, to trwało dłuższy czas i oni wyrazili raczej sceptyczne sądy. No to w związku z tym zaniechaliśmy tego projektu. No bo są mądrzejsi od nas. Znaczy ja mogę mieć wolę polityczną, ale w życiu bym nie powiedział tak jak PiS, że ekspertów wyrzucamy, bo nas nie słuchają. Znaczy ja wolę podejmować decyzje na podstawie opinii ekspertów. Więc dlatego chcę, żebyście Państwo mnie dobrze zrozumieli. Musimy w tej sprawie działać razem, ale wy musicie być tutaj podmiotem sprawczym, bo jeśli to będzie potraktowane jako, że to Platforma czegoś chce, no to polityka, wybory, partia. Jeśli was będzie dużo i będziecie zdecydowani, będziecie potrzebowali pomocy, będę zawsze do dyspozycji. To gwarantuję.
Teraz pani, a później pani. Dobrze.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzień dobry, dziękuję w imieniu chyba wszystkich mieszkańców, że poświęcił Pan dla nas czas. Chciałabym wrócić i do pytania pana wójta, i do pytania pana Tadeusza pogłębić, bo nie padła jasna deklaracja i rozumiem, że to wyjdzie z analiz, które zostaną przeprowadzone, czy to lotnisko jest potrzebne, czy nie jest potrzebne, czy takie ilości torów są potrzebne, czy nie, bo nas tutaj osobiście dotykają tory, prawda? Ale kiedy nie będzie lotniska, nie będą potrzebne te tory wszystkie, które są zaplanowane, więc tutaj rozumiem, że bardzo mocno położycie nacisk na analizy, bo jednoznacznie w tej chwili nie jesteście w stanie zdeklarować, że ono jest potrzebne bądź nie. Co do pytania tematu poruszonego przez pana Tadeusza, w tej chwili faktycznie w Sejmie, zakładając czarny scenariusz, dla nas najgorszy, te ustawy zostaną podpisane przez pana prezydenta. Czy jest pan w stanie nam się zobowiązać, że kiedy dojdziecie do władzy, zrobicie wszystko, żeby odwrócić tą sytuację i żeby beneficjentem prawa wywłaszczeniowego był człowiek, któremu zabiera się dom, a nie inwestor? Tadeusz zaprosił pana do współpracy do naszej grupy, bo poświęcamy dużo czasu i przygotujemy i pracujemy z ekspertami, opracowujemy materiały. Pierwszym krokiem, jaki chciałabym wykonać w imieniu naszego stowarzyszenia, to jest odpowiedź na 10 kłamstw Tuska, które głośno ogłosił pan Horała ostatnio. To jest odpowiedź na 10 kłamstw pana Horały dla pana. Materiał merytoryczny, podparty faktami. Na samym Mazowszu, jeżeli policzymy mieszkańców według GUS-u, gmin, które dotknie inwestycja CPK i jej towarzyszące, to jest ponad 130 tysięcy osób. W mojej wsi, Stare Budy, w buforze inwestycyjnym znalazło się ponad 125 domów. To jest mała wioska. Ta wioska zniknie. Dlatego myślę, że tak jak dzisiaj jest tutaj nas bardzo dużo, to jest dla nas główny temat i tutaj oczekujemy od Państwa wsparcia i deklaracji, że to się nie zrealizuje, że tysiące ludzi nie zostanie skazanych na bezdomność. Dziękuję.
Nie chcę tego, zaraz pani tylko odpowiem, tak? Nie chcę tego zbyć jakimś zgrabnym powiedzeniem, chociaż ciśnie się na usta taki uspokajający i w sumie prawdziwy. I to dowcipni, ale oni już od lat się tym zajmują. Jak na razie przez te lata skosili trochę trawy w Baranowie i bardzo dużo kasy. Nie kosili trawy. No o, dobrze. No, kłamstwa Horały, 11. kłamstwo Horały, bo słyszałem, że koszą. Czyli koszą kasę, tylko nawet trawy nie potrafili skosić. Więc dlaczego o tym mówię? Nie wydaje mi się, i jestem tutaj bardzo ostrożny, bo jestem właśnie tego pewien, żeby do wyborów oprócz decyzji, czy były wyegzekwowane jakieś decyzje, które są nieodwołalne. Według mojej wiedzy oni z problemu CPK chcą zrobić kampanię propagandową, taką klasyczną, już robią. Ja mam swoje źródła też w różnych miejscach, które miały współpracować w tej kampanii propagandowej. Bardzo prosty tekst. CPK ma być największym lotniskiem, które będzie skutecznie konkurowało z Niemcami. A Niemcy wysłali Tuska, żeby zablokował CPK, bo chcą, żeby ich lotniska były większe. No i tak będziecie tego słuchali dzień w dzień. To jest jakby uwaga taka zupełnie na boku, ale to akurat niestety nie jest żart. To akurat nie jest żart tak jak z koszeniem trawy. Ale wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby doszło do decyzji także wywłaszczeniowych. Powtarzam, jeśli skala oporu będzie przynajmniej jakimś dyskomfortem dla nich. Wiecie, że słowa polityków nie są wiele warte. Ja jestem politykiem i wiem, że wiele osób też może uważać, każdy z nich, Tusk też, powie, co mu tam ślina na język przyniesie. Więc lepiej sprawdzać fakty. Jak byłem premierem, to myśmy zbudowali naprawdę 10 razy więcej niż oni. Największych inwestycji infrastrukturalnych, w tym tory kolejowe, autostrady, drogi ekspresowe, stadiony. Czy pani słyszała choćby o jednym proteście pokrzywdzonych ludzi w czasie tego procesu? Budowaliśmy 7 lat najwięcej w Europie. Myśmy budowali, inwestowali więcej niż połowa Unii Europejskiej. I nie było właściwie ani jednej sytuacji, a były wywłaszczenia, no bo w wielu miejscach wywłaszczenia były potrzebne. Myśmy rozmawiali z tymi ludźmi. Myśmy oferowali warunki, które powodowały, że nawet jeśli było poczuć, no tak, no to jest dom, tak, to jest grunt, ale myśmy naprawdę starali się to robić w taki sposób, żeby, trudno, nie da rady inaczej, żeby wycena była taka, że ludzie mówili, okej, szanujecie nas, odbudujemy się, to jest coś, co nam jakby ratuje życie, nie jest złe. I myśmy de facto nie mieli ani jednego protestu. Wiecie, że jeśli dobrze pamiętam, nie wiem, na pewno na palcach jednej ręki, jeśli w ogóle ktoś poszedł do sądu, a przecież tryby odwoławcze do sądów. Jeśli, o to też pamiętajcie oczywiście i tutaj będziemy organizowali też pomoc prawną, gdyby jednak odpukać, sprawy zaszły tak daleko, jeszcze będzie się można odwoływać do sądów. Tak, w sprawach wywłaszczeniowych. Nie, po decyzji, mówię o tych ostatecznych, gdyby sprawy zaszły zbyt daleko. No mówię o sytuacji, kiedy oni jeszcze będą rządzili. Ja przypominam te moje czasy, nie żeby się chwalić, bo nie wszyscy byli delikatnie mówiąc przecież zadowoleni, tak?
Jeszcze nie skończyłem, jeszcze nie dam sobie zabrać głosu. Ale mówię o tym tylko dlatego, żeby pani mi uwierzyła, że ja naprawdę wiem, o czym mówię. To znaczy, i tak jak powiedziałem, losy CPK będą w rękach ekspertów, ale w rękach przyszłej władzy będzie to, żeby nikt nie był pokrzywdzony. I jaki kształt będzie miała ta inwestycja, czy zupełnie inny, czy będzie zamknięta, czy podobna, nie ma znaczenia. Ja na pewno, pamiętając to, co udało się wtedy zrobić, będę robił to w taki sposób, zmieniając przebiegi, decyzje wywłaszczeniowe, żeby nikt nie był pokrzywdzony. Na tym polega moim zdaniem problem. Czasami trzeba podejmować trudne decyzje, ale wtedy trzeba ludziom to wynagrodzić i to mogę zagwarantować i proszę sprawdzić w przeszłości, czy to są puste słowa, czy naprawdę mam takie doświadczenie.